Cześć, witam Cię w projekcie Słowo. Dzisiejsza Ewangelia o miłości. W zasadzie to mogłabym powiedzieć tylko jedno zdanie, chyba nawet równoważnik zdania. Bóg kocha i tu postawić kropkę, nie mówić nic więcej, ale mogę też powiedzieć nawet dosyć dużo. Postaram się znaleźć równowagę i powiedzieć najważniejsze <laughs> informacje, które, które jakoś zauważyłam podczas modlitwy tym słowem. Więc pierwszą rzeczą jest to, że, że miłość dla nas, dla, dla osób wierzących, to jest taki filar. Tak samo jak dla Boga, bo cała wiara jest na tym oparta i, i Bóg stworzył świat y, przez miłość i, i właśnie na tym oparł mm, całe chrześcijaństwo. No wszystko, wszystko jest na tym oparte, to jest taka podstawa, taki, taki grunt y, do naszej jakiejś relacji z Bogiem. Y, I jest też przyczyną wszystkiego. Y, Jest właśnie przyczyną tego, że Jezus na przykład dał nam swojego Syna i pozwolił mu umrzeć za nas, że właśnie na przykład Jezus oddał nam swoją mamę. No wszystko. To, że na przykład Jezus uzdrawia, to też jest przyczyną miłości, więc, yy, więc właśnie bardzo widać, jak, jak Bóg się kieruje yy, właśnie taką zasadą, żeby kochać ludzi. Yy, I to też mówi yy, ten tekst, bo Jezus odpowiada na pytanie yy, tego człowieka, które przykazanie jest pierwsze ze wszystkich. Jezus odpowiada, pierwsze jest, słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest Panem jedynym. Będziesz miłował Pana swego Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Yy, drugie to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Więc to jest, to jest po prostu porada Jezusa dla nas, jak mamy żyć, jak mamy ym, zachowywać się względem Boga. Jezus mówi, kochaj jak tylko możesz, całym swoim duszą, całym swoim umysłem, całą swoją mocą, jak tylko potrafisz, jak tylko masz siły, yy, tak staraj się kochać. I właśnie yy, jakby tutaj jest jeszcze jedno takie, jedna ważna rzecz, yy, że Jezus mówi, Pan Bóg nasz, więc yy, to jest też przykazanie, którym kieruje się sam Jezus. Jezus właśnie też kocha swojego tatę i kocha ludzi, kocha nas. Więc to jest taka może zachęta, żeby go naśladować, żeby kierować się tym, co on.
I to pokazuje, że Jezusa naprawdę miłość pochłonęła, że Jezus oddał się kompletnie temu i, i tak go to wciągnęło, tak go to poruszyło, tak chciał kochać, że właśnie mówi: kocham całym sercem, kocham wszystkimi swoimi myślami, kocham wszystkimi uczynkami, całą swoją mocą, jaką mam, chcę kochać ludzi. I tak Jezus, y, takich rzeczy Jezus nauczył się od swojego taty i też nam to przekazuje, jako takie właśnie, jako taką właśnie poradę dla nas, jak mamy żyć. Ym, I to też pokazuje, ym, jaki jest Bóg i tym samym, jaki jest człowiek, który kocha, jaki jest człowiek, który jest zakochany, jak on postępuje. Więc Bóg jest czuły. Ja uważam, że to jest piękne słowo, że Bóg jest czuły, więc ma mnóstwo jakichś emocji względem nas, które, które pokaz- chce po prostu pokazać, jak bardzo Mu na nas zależy. Też ufa, bo ym, całą wiarę i wszystko to oprzeć na miłości to jest odważny ruch i też taki właśnie wymagający zaufania. Ym, Bóg jest oddany, oddał się w stu procentach miłości i, yy, i właśnie też Biblia to pokazuje. Jest bardzo mnóstwo odniesień do, do miłości i bardzo dużo ty, tych słów y, Bóg mówi i my możemy to czytać w Piśmie Świętym. I też to pokazuje, że Bóg jest bliski, bo dalej ten człowiek mówi, niech ja znajdę to, bo jeden jest i poza nim nie ma innego. Miłować go całym sercem, całym rozumem i całą mocą, miłować bliźniego jak siebie samego o wiele więcej znaczy niż wszystkie całopalenia i ofiary. I Jezus na to odpowiada, mm, niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. Więc ym, ten człowiek powiedział, powtórzył to, co powiedział Jezus tak naprawdę, więc powiedział o miłości. Jezus ym, zauważył to, że on zrozumiał, o co chodzi w tym przykazaniu, żeby kochać. I to oznacza, że ten człowiek jest już niedaleko Królestwa Bożego, jest bardzo blisko. To, że on zrozumiał, że trzeba kochać, to już przybliżyło go niesamowicie, jakby zrobił taki ogromny krok w stronę Królestwa Bożego, dzięki temu, że zauważył, że trzeba kochać.
Więc Bóg bardzo szybko pozwala nam dojść do siebie dzięki miłości. I też y, ostatnią <laughs> rzeczą już chyba y, jest to, że, y, że ten człowiek powiedział, że miłość o wiele więcej znaczy niż wszystkie całopalenia i ofiary, bo jakby te ofiary są skutkiem miłości, a miłość jest przyczyną, tak jak mówiłam na początku. Ym, więc ofiara może być też na przykład ym, skutkiem na przykład strachu, a ważniejsze jest to, żeby znać przyczynę, dlaczego Jezusowi chcemy ym, ofiarować swoje życie, czemu chcemy ym, się do Niego modlić. Najważniejsza jest przyczyna, czyli miłość. Ym, Te słowa Jezusa, chyba tak najprościej można powiedzieć, że Bóg chciał, żebyśmy po prostu Go kochali. No tyle. Tak jakby Jezus powiedział, no te wszystkie zasady, te wszystkie przykazania, których w ogóle przeczytałam, że nauczyciele Pisma obliczyli, że w całym prawie jest sześćset trzynaście przykazań, to że te wszystkie przykazania y, są ważne, ale tylko mnie kochaj. Tak mówi Bóg do ciebie. I to daje nam właśnie doświadczać cudów, doświadczać łask, które właśnie Bóg przez to nam chce okazywać, przez to, że Go kochamy. Dzięki, do zobaczenia, cześć.